Wielkie światło, które dałeś, ciemność zwyciężyło, rozświetlając nasze życie, prawdę objawiło. W Twoim mieście, pod Twym niebem dla całego świata, Ojciec daje nam Jezusa Zbawiciela, będąc tu, stojąc w tym samym świetle, w cieniu Twojego krzyża, śpiewamy jednym głosem: Emanuel, Emanuel, Emanuel. Śpiewamy jednym głosem: Emanuel, Emanuel, Emanuel. Wielkie światło, które dałeś, ciemność zwyciężyło, rozświetlając nasze życie, prawdę objawiło. W Twoim mieście, pod Twym niebem dla całego świata, Ojciec daje nam Jezusa Zbawiciela, będąc tu, stojąc w tym samym świetle, w cieniu Twojego krzyża, śpiewamy jednym głosem: Emanuel, Emanuel, Emanuel. Śpiewamy jednym głosem: Emanuel, Emanuel, Emanuel.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Świętej pamięci rodziców Marianny i Józefa Żuchowskich, dziadków Żuchowskich i Bogdańskich. Polecamy Bożemu Miłosierdziu, uczestnicząc w tej liturgii. Bardzo serdecznie w imieniu własnym księdza Arka chcę powitać siostry i braci z tegorocznej Biało-Czerwonej na tej liturgii, na naszym popielgrzymkowym spotkaniu. Kochani, módlmy się, uczestnicząc w tej liturgii, o owoce naszego pielgrzymowania, o to, by one w nas były, trwały, by nasz trud i modlitwa, tak niedawne, w Jasnej Górze, pomagały nam przemieniać nas, a przez przemiany nas samych Również tę ziemię, to środowisko, w którym żyjemy. Dobry to moment, by o tym powołaniu, jakim jest praca, chwilę pomyśleć, czy też chwilę pomówić. Dość długo, jak wiemy, praca była traktowana jako przekleństwo, jako kara Boża nawet. Byli tacy, którzy uzasadniali tę swoją tezę Biblią, mówiąc, iż Bóg, kiedy wyrzucił człowieka po grzechu z raju, to właśnie ów trud, tym trudem pracy człowieka, człowieka skarał. Częściowo ta teza swoje uzasadnienie miała w przeciwstawianiu pracy fizycznej, pracy intelektualnej, czy też bezczynności tych, którzy mieli spore zasoby materialne i mogli pozwolić sobie na, powiedzmy, służbę. Sami nie pracowali, mówili, ten, kto pracuje, mocniej grzeszy, więcej grzeszy, ciężko pracuje, ona jest dla niego, dla niego, dla niego karą. W środowisku pracy, w miejscu pracy narodził się także komunizm, jak wiemy, ten system, który y, chciał człowieka przez pracę się wyzwolić, system totalitarny, system bez Pana Boga. Patrząc w świetle Bożego objawienia, patrząc w świetle Ewangelii, yy, sens pracy jest zgoła inny. Pierwsza myśl to ta. W Biblii po stworzeniu Bóg mówi: powierzam wam ziemię, mówi do człowieka, czyńcie sobie ją poddaną. A więc przez wieloraką działalność, przez pracę, przez pracę na roli, każda, każdy z nas uczestniczy w dziele stwórczym Boga, poniekąd, poniekąd to dzieło, dzieło przedłużając.
Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce, obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce, obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Jezusowi chwała, temu, który pierwszy umiłował mnie.
Umiłował Jezus, tylko Jezus Panem jest.
Proszę serdecznie, by, by siostry i bracia z biało-czerwonej podnieśli rękę teraz do góry. To jest tak. Kochani parafianie, właśnie dziękuję serdecznie. Przedstawiam właśnie Państwu parafianom część biało-czerwonej. Wędrowaliśmy dwa tygodnie temu do, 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 do Częstochowy. Do Częstochowy. Bardzo serdecznie, bardzo serdecznie Państwu dziękuję za, za przybycie, za, za tę modlitwę. Po modlitwie, po zakończeniu mszy zapraszam serdecznie do remizy. Myślę, że tu słupieńscy pielgrzymi po, poprowadzą na, na takie jeszcze spotkanie przy herbacie, czy też przy kawie i przy ciastu. Za przygotowanie też tego, tego młodzieży i kochani, które ciasto przygotowały, serdecznie, serdecznie Bóg zapłać. Młodzieży dziękuję za, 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 za oprawę muzyczną. Dwa razy czy trzy dzisiaj już są w kościele. W kościele. A pielgrzymów biało-czerwonej no my chcemy się w Słupi też przedstawić w ten sposób, że, że staramy się tu żyć Państwa jakoś, jakoś pobożnie i zapraszamy serdecznie miłych gości zawsze, nie tylko na takie spotkania, ale, ale i na inne, ale i na inne, ale i na inne. Błogosławieństwo Boże niech zakończy pieśń na wyjście, niech liturgię zakończy. Wszystkiego dobrego na dzisiejszego dnia. A jeszcze parafianom chcę może przedstawić księdza Darka. To jest, kochani, człowiek, który w tym roku biało-czerwoną. Ja byłem napisanym, on rzeczywistym przewodnikiem. Na drugi rok to zmienimy. Ja nie, na drugi rok on będzie i napisanym, i rzeczywistym, a ja będę spowiednikiem biało-czerwonym i, i, to, i to będzie dobrze. Ksiądz Darek jest, pochodzi z Płocka. Teraz po wakacjach w październiku zacznie piąty rok studiowania. Na koniec tego roku przyjmie, wszyscy wierzymy, ufamy, święcenia diakonatu i za, od dziś za dwa lata będzie miał święcenia kapłańskie, może nawet trochę wcześniej, ale za dwa lata pójdzie do pracy na, na, na Boże łanie, tam gdzie go Świat pośle. Pamiętajmy o, o modlitwie w intencji, w intencji księdza Darka. Niech Pan Bóg wiedzie go po tych drogach, na które go wezwał. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Nie widzą Cię moje oczy, nie słyszą uszy me, a jesteś światłem w mroku, więc śpiewam w duszy mej. O Jezu, mój Jezu, tak bardzo kocham Cię. Z Tobą, Jezu, mój Jezu, chcę spędzić każdy dzień. O Jezu, mój Jezu, tak bardzo kocham Cię. Z Tobą, Jezu, mój Jezu, chcę spędzić każdy dzień, z Nim każdy dzień.